Siema, jestem Harrq. I dzisiaj będę wam pokazywał mój domek. Tak on się prezentuje. Wygląda jak gówno, wiem, ale liczy się, że jest fajny. No. No i to tak się prezentuje, tak jakby od środka. Przepraszam, zapomniałem. No i to wygląda tak od środka i tu macie takie schody dojebane, wiem. I tu macie taki taras, taki śmieszny, tu grzyby. Ktoś mi postawił oczywiście. Albo same urosły, nie wiem. Kto wie. Tu macie taki młyn wielki i tu taki balkon. O, taki o, fajny balkonik. Chuja przez niego widać, bo są drzewa, ale chuj. Ale kto tu przychodzi, no. Tu jest taki wielki młyn, zbudowałem go sam. Bardzo piękny, wiem. Kurwa, spadłem. No, już jestem po cięciu. Nie ostrzegłem was, sorry. Tu macie taką fontannę wielką. Tu coś umarło. Tu jest taki wielki pingwin. Wygląda jak pingwin. Już sam nie pamiętam, co to miało być. Coś miało chyba z Izaka być. Ale już zapomniałem. Tu macie burger. No. To wygląda to jak, nie wiem, jak nie wiem, jak gówno. Tu macie kotwicę taką wielką. Bardzo wielka kotwica, fajna. A tu jest moja gwiazda. Gwiazda śmierci. <laughs> I tu jest mój pomnik, to zacząłeś mi film. Pomnik Mojita 2.1 jako pierwszy zdobył glowstone, bo zrobiłem jako pierwszy chyba. Tutaj mamy wielkiego grzyba, nie wiem. Inspiracją moją było, jak kopałem z właścicielem. <laughs> Jak kopałem z właścicielem metro, no i taki jeden chyba masiana, albo pieczarka, nie pamiętam, jak on miał nick. No i te pieczarki mi się tylko skojarzyły, to zbudowałem taką wielką pieczarę zmutowaną jakoś. Może sobie przejdziemy na spawna. Kurde, chcecie. O, tu macie wszystkie te, ale to dopiero jak wyjdziecie, to sobie zobaczycie. Tu macie mój kalendarz. Dzisiaj mamy środę, dzień loda. To też ja zbudowałem, bo jestem zajebisty.
No, tak to jakoś wygląda. To już pokazywałam wam na ujęciach, ale możemy się przejść. Czemu by nie? Tutaj ktoś zbudował fajny bardzo most. Maślana i imienia Meridian, nie umiem czytać. Tutaj bardzo ładny napis, uczcie się od tego typa. Bardzo piękny napis. I tu chyba miało być metro, ale nie wiem, co się stało, chyba nie pamiętam, co to miało być. Dawno nie grałem na tym serwerze. Tu taki piękny anioł. I tu jest taki bardzo piękny anioł. Go chyba właściciel wybudował. Tylko jak mnie troszkę przestanie napastować. W końcu. No jeszcze kurwa zamknę. Zbudował go pomnik Kurwa, zniszczył mi kurwa. No i do mnie kurwa jesteś siebie. Go zbudował pomnik Archanioła Grzegorza Wielkiego, nie umiem czytać, przepraszam. Tu jest taki, nie wiem, jakiś żółw, kurwa, żółw. No. <coughs> A, kurwa! Ciekawe, czy ktoś mieszka, o, mieszka, jakiś gumbal. No. Siema, w pokoju. Jebnę go. Nie jebnę go. No, jakiś żółw. Gumbal. Co się stało, to ja nawet nie wiem. O, masz szkieleta w domu. Typie. O, nie mogę, ma kuboida. No. Dobra, no nie wiem czemu tak wchodzę. Nie wiem, wyjdę stąd. O, fajny telewizor. Nie wiem. Tu poker jakiś, nie wiem. Tutaj to iluzja taka, byście nie wchodzili tutaj. Kurde mać. No, ładny domek, bardzo. Wygląda, jakby żółw się napił czegoś. Siema, do widzenia. Tutaj jest, nie wiem, jakieś gówno. Z tego co wiem, co wyczytałem na ogólnym tym, to ma być zniszczone, bo nie pasuje coś tutaj, nie wiem. A tutaj? Tutaj to, o, zajebiste, Excalibur taki jakby. To mi się podoba akurat. Znaczy wszystko mi się podoba. Tu jest taki, nie wiem, jakiś japoński domek, pomagałam przy chyba jego budowie, albo nie, nie wiem, nie, to było obserwatorium jakieś. Już pamiętam chyba. Tu jakieś półpłytka, znaczy ta, no. Czekaj, chodźmy sobie na spawna jeszcze raz.
No zajebiście wpisałem. To jest w ogóle NostalgiaCraft, zapomniałem chyba powiedzieć, jestem głupi. Spawn budowany przez Bartosza i kwaśny kefir. No to wiadomo. Bartosz to jest... O, myślałem. Kurwa hał. <laughs> Eo. Jedzenie dla graczy, no piękny kurwa kaktus. Tu też jest zajebisty most, on już chyba, nie wiem, jak już zacząłem grać na tym serwerze, no to już taki był. O, tam w ogóle... Co to Nie gadaj. Portal do nieba. O, tu coś już sobie szpienek budował. Ładny młyn. Bardzo piękny, chyba lepszy niż mój. Tutaj. Ja wiem, przejdę sobie tędy. Czemu by nie? Tutaj jakaś wieża. Chyba Bartosz zbudował, bo jego taki styl. Piasek wykorzystał bardzo ładnie. No. To jest też idealny serwer dla młodszych i dla starszych graczy. I dla budowlanców. Znajdziecie się dobrze na tym serwerze. Tutaj dom króla serwera Bartosz. O. Nie wiedziałem, że on tu mieszka. To jest właściciel ogólnie. Bartosz właściciel. O, tu taki bardzo piękny golem. Jestem ciekaw, kto go zbudował. Już go raz widziałem. Kurde, jak tu zejść. O, tu taki piękny bardzo golem. Wysoki, duży. Ma suta szklanego, ale to już nie ingerujemy w jego DNA. Kto go zbudował, jestem ciekaw. Dom. Jest dom? Serio? Jestem... Ta film. Nagrywam. No tu taki jakiś czuks jakiś kurde no. O, dobra, chodź za mną. Ok. Pójdziemy za tym użytkownikiem. Okej. Będzie pokaże mi statek, który już zrobiłem. Okej, dobra, przechylę go w dół. Zjem sobie coś. No to.
Bardzo piękny. Piękny. Jeszcze nie skończony. Aha. Maszty te, no maszty. O. Fajnie to wygląda, no bardzo ładnie. Kurde. Na razie jeszcze w dołu nie ma. Spoko. Bardzo podoba mi się. Podoba mi się. No, podoba mi się. A to może wejść na górę jeszcze, nie wiedziałem. Tak sobie wejdziemy. Zobaczymy, jak to wygląda. Kurwa mać, papier, papier. Cieszę się, no, ja też się cieszę. To chmura. Tego pewnie nie widzieliście, chmury żadnej w życiu. No fajnie, fajnie widzę. Tam chyba mój domek jest. No. Tak to wszystko wygląda. Kurde, spadnę za chwilę. Tylko będę sobie nie masz. Opa. No, dobra. No i no tak to jakoś wygląda ten serwer. Bardzo fajny. Ogólnie, żeby się do niego dostać, nie? No to musicie wejść na Discorda właściciela i na serwer NostalgiaCraft. No i tam musicie poprosić chyba o dostęp, o whitelistę przez voice chat. No i tak to jakoś wygląda, super to jest wszystko zrobione, bo no nie każdy lubi sobie pograć na starszych wersjach, albo nie może, albo po prostu lubi sobie powspominać stare czasy. No. Też łatwiejszy ten Minecraft, no fajnie się tak jakby grało. Tutaj Gumball coś usunął, pewnie sobie kutasa usunął. Taki żarcik astronaucik. A tu w ogóle mój pomost jest poniszczony cały, bo nie wiem, bo tak, bo creeper pewnie wybuchł. Ogólnie też te creepery tutaj ogólnie już nie wybuchają, bo podchodzą po prostu do ciebie i syczą i no nie wybuchają. I tyle, tak to wygląda. No i No, ja w ogóle nie jestem jakiś wybitnie dobry na tym serwerze. Nie jestem jakiś bogaty, bo ogólnie też mi ukradli coś, chociaż miałem kuboida. Ale to może być był tylko błąd. No, czasami jak nie wiem, jak znajdziecie jakieś błędy czy coś, no to zgłaszajcie to na ogólne czy do Bartosza. No, i to tak to wygląda. No i no dajcie lajka, komentarz, zostawcie opinię jakąś swoją. I no, możecie subika strzelić, bo niedługo bije może 1000, może kiedyś. A to w ogóle jest moja wieża jeszcze. No to ja lecę, nara, pa.